Jesteśmy! A dzisiaj nasze unikornowe, tęczowe słodziaki. Słuchajcie, mamy tutaj takie rzeczy. Te jaja mają nawet ogony, rogi jednorożca i korony. Co się z tego wykluje? Nie mam pojęcia, ale weźmy jak najwięcej z każdego rodzaju.
Weźmy chociaż po jednym, no.
Ten kosztuje dwa tysiące dwieście.
Czyli z osiemdziesiąt złotych? sześćdziesiąt.
Ten kosztuje tysiąc siedemset. Zajączek! Zajączek jednorożcowy! Ten syreni, łomatko, cztery tysiące. On ma róg, który jest pod wodą.
A zobacz tutaj, korona i to jest chyba motyl.
Jaki piękny.
Muffinki nie bierzesz?
Gdzie jest muffinka?
Tu jest muffinka, jednorożcowa obok, trzymaj, motyla.
Ja. Za dużo.
Za dużo?
Kitek, ja nie chcę tych małych, ja chcę te jumbo.
No to co, bierzemy same jumbo?
No.
A jeżeli będziecie chcieli taki opening tych mniejszych, to napiszcie w komentarzu mini.
One nazywają się Rainbow Bokon?
O matko, to jest muffinka.
pięć tysięcy jenów.
Ile?
Syrena, motyl i jednorożcowa muffinka. Okej, idziemy do kasy.
Zobaczcie, tutaj każdy motyl ma inne skrzydełka i inny róg.
Idziemy.
Żeby ci ten motyl czasem nie odleciał.
Odlatuje z moimi skrzydłami. No i w magiczny sposób dzięki naszej wróżce, bo to chyba jest nie motyl, tylko wróżka jednorożcowa, transportowaliśmy się właśnie do naszego mieszkanka, gdzie otworzymy te słodziaki. Słuchajcie, ja jestem strasznie ciekawa, co jest w środku.
Wow, wow, wow.
W życiu czegoś takiego nie otwierałam. Dajcie mi koniecznie znać, czy wy widzieliście kiedyś coś podobnego. Ja chyba zaczęłabym od tej muffinki. Zobacz, Kitek. Ona w środku ma taki płyn, który, no, ślicznie to wygląda.
Co?
Ciekawe, czy jak zdejmę opakowanie, to ona nadal zostanie taka.
Ej, pytanie, czy można w ogóle tą koronę stąd wziąć? Nie.
Tej tutaj muffince, czy tam deserze lodowym, nazwijmy ją muffinką, Sweet Shake. Powiedz, a ja powtórzę, co mówisz.
Co?
I to jest trochę creepy. To były...
Może to jest pluszak?
Tu są saszetki niespodzianki. A co jest w tym? Dobra, jednak zaczynam od tej.
Ej, ja też chcę!
Sekunda.
Pompompurin, będziesz kamerować? Oczywiście, oczywiście! O matko, jakie to jest jumbo.
No, to jest ogromne. W ogóle widzowie, nowa kolekcja jest na naszym sklepie mufinki kropka p l, inspirowana Japonią i anime. Między innymi mamy taką bluzeczkę, w niej kubeczki oraz parę innych rzeczy, więc zapraszamy.
Jest kitkowy, kitkowy nowy kubek, a dawno nie było.
No.
Nie wiem, czy wy widzicie, ale to naprawdę jest ogromne. Przecież to zobacz, to jest jak muffinka prawie. No taka prawda, no prawie jak ty. Jak Pompompurin to na pewno.
Widzowie, to jest shake. Unikornowy shake z taką przepiękną posypą i spróbujmy to otworzyć. Wow.
O matko, co to jest?
Wow! O mateczko, co, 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 co?
Co, co to jest?
Wygląda trochę jak Furby.
Nie, to, to wygląda jak kot?
Ono ma skrzydła.
Shake? Shake kot?
To są skrzydełka. Wow, próbujemy, żeby latał, chociaż takie małe skrzydełka do takiego ciałka, trochę ciężki jesteś.
On ma...
No nie, nie gadajcie, że on będzie trzeba baterię tutaj dać. Ja nie mam tu baterii.
Żartuję, że tu są baterie.
Pupcia mu rozedrzemy.
O, ma... Nie, to może ma plusz.
Mhm, baterie.
Co tam jest? Jakie to są baterie?
Nie wiem, bo trzeba odkręcić.
Mała przerwa będzie tutaj.
Ojej.
Co ty wywinęłaś go na drugą stronę? Pisało, że będzie powtarzać po nas słowa, czyli on będzie gadać.
Mało tego, on pachnie. Troszeczkę taką cytrynką.
Banda banana, widziałaś to?
Tu jeszcze jest coś, gdzie?
Banda banana.
Ojej, faktycznie. To jest jakaś niespodzianka, a to, widzowie, bo ja się tego nie spodziewałam. Teraz dopiero widzę, tylko nie chcę tego wyjąć.
No.
Znaczy, nie chcę tego zepsuć. Wydaje mi się, że to się To czemu bierze, bo to jest chyba spinka.
Co?
Czekaj, spróbuję to wyjąć.
Pokaż, pokaż, pokaż widzowi, pokaż.
Widzisz?
Dobra widzowie, ja będę musiał iść do sklepu i go potem wypełnić, bo mu kupcia wyszła.
A ja serduszko oderwałam.
A da się?
No, to jest jakby taka spineczka, nie wiem po co, czy na włosy, czy, czy tak po prostu, żeby gdzieś ją wpiąć, ale bardzo mi się podoba. Zobaczcie, jak to się wszystko cudnie przemieszcza tutaj.
Fajne.
Jest bardzo ładne.
Ale tam nie pisało trzydzieści pięć sztuk? Poczekaj, co tam pisało? Gdzie, gdzie masz papier?
Na tym piszę.
Aha, to tu jest trzydzieści pięć sztuk.
Jest napisane.
Ja mam wrażenie, że to będzie po prostu ten, ryba.
Mały update, jednak są baterie.
Dobra. Dziwne, bo baterie były już... Matko, co jest? O Jezu, jak uroczo!
Jakie to jest creepy!
Nie no, co ty mówisz? Urocze to było!
Ja się dowiedziałam, że to wkłada się tutaj. To się nie marnuje.
Masz ten taki ładny brzuszek.
Tak, czekaj, nie mogę tego włożyć na współpracuj, proszę cię.
A on miał powtarzać, czy nie? Bo tam coś pisało, że będzie mówił?
Zaraz się dowiemy.
Moja chrześnica ostatnio dostała dinozaura, co powtarzał po tobie słowa.
Okej. Chcesz po mnie powtórzyć?
<laughs> Tak.
Halo? Halo? Nie, on po prostu mówi to, co chce akurat nam powiedzieć. Tak, ale zobaczmy, co takiego.
Lala.
Przepraszam, przeszkadzasz mi, dziękuję. Zobaczmy, co takiego jest w tej saszetce. To jest pewnie jakaś niespodzianka do niego, tak, albo mnóstwo innych saszet tycich. To jest, o matko, to jest coś spoza zestawu, to jest jakiś shake do zrobienia. To czekaj, zróbmy go! Ja bym zaczęła od tego tutaj shake'a.
Szejkuś?
No dobra, spróbujmy.
Shake, shake, shake.
Ej, ja uwielbiam te amerykańskie shake'i. Dobra, może tym spróbujmy. Wow!
Co ty robisz?
Sorry. A jakie to jest cute! To jest dwustronna łyżeczka! Przepiękna jest!
Tak, po to, żeby rozwalić biedny pojemniczek. Saszetka w saszetce.
Na pewno nam się przyda, jeśli mi się wydaje, ta szklanka coś tutaj będzie. O, instruction, ale to zawsze omijamy, tak?
Co to jest? A, co? Nie. Nie wolno instrukcji.
<laughs> Patrz, to jest jego mała wersja. Nie, to jest jeszcze jakiś inny. On jest w takim holo kolorze. Bardzo ładnie się mieni. Do tego taki kameleon trochę. Mamy... Wow, to jest...
O, lizaczek.
Ale, ale to jest ciężkie. Czemu to jest ciężkie?
Bo to jest do szejka lizak.
A to jest lekkie.
Ciasteczko do szejka.
A to... Sugeruję, że to trzeba połączyć z wodą i dać troszeczkę.
Yy, instrukcja?
Tak, woda, dziesięć mililitrów.
Slime.
Idziemy po wodę! No dobra, spróbujmy.
O, glucior.
Tak, glucior. Już wszystko tutaj rozsypałam. Wow! Dobra, nie spodziewałam się. No i dobra. Dzium, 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 dzium. O, jaki ładny kolorek. Przepiękny, jest takim delikatnym, pastelowym różem.
I co to jest?
I bardzo ładnie. No to jest slime, tylko czekaj, jeszcze to dołożę. Tu mamy naszego słodkiego slime'ika, może jaki on słodki. Teraz go wyjmujemy. Zostawiam go i tak jeszcze na parę minutek, więc tutaj on musi dojść do siebie, żeby był mniej klejący.
Na instrukcji.
A teraz robimy teraz żółtą wersję. Żółty slime.
Dobra, ładuj go do tego i robimy szejka.
Czekaj, nie no, on musi chwilkę zastygnąć właśnie, żeby się nie połączyły.
Nie, dawaj, ładuj go. Co?
O, już teraz lepiej chyba. Mamy dwa nasze slajmiki i teraz trzeba wszystko wpakować.
Dobra, ładuj to, bo musimy otwierać następne.
O, mateczko. Nie wiem, czy to o to chodziło, widzowie, ale dajemy tu ciacho, lizaka, no może tutaj.
Tak.
I dajemy naszego słodziaka. I mamy, proszę bardzo, shake slime'owy.
A gdzie łyżka? Znaczy słomko łyżka. Pum, pum, pum.
Tada!
dziesięć na dziesięć! Przypłynęła teraz do nas syrena, która ma też bardzo dużo niespodzianek. Przekonajmy się jakich.
Mi się wydaje, że tutaj będziesz miała normalnie jej ogon, który wyciągasz i tu będzie jej róg normalnie, to będzie róg pluszaka.
Trwają na... Tak? Ej, no w sumie. Ale ten róg został.
No w sumie. No to możliwe, że róg nie, ale, ale byłem blisko.
Tego się nie zmienia. Odpakowujemy! Wygląda jak wielkie wielkanocne jajo. Ale ten róg jest kozacki. W nim nawet jest... Patrz, w nim jest jakaś niespodzianka. Nie wiem, czy ty to widzisz.
Co? Poczekaj, poczekaj.
Jakaś ryba w nim pływa. A, bo to jest syrena, więc w tym pływa ryba. Sekunda. O matko. Czekaj, bo to jest pancerne, jak placek. Może ja powinnam to rozłupać, wiesz, tak rzucić tym jak jajkiem. Bardzo śmieszne.
<laughs> No to było śmieszne.
Pan, pan, pan.
Ło, ło.
A jednak coś tu jest w środku większego.
Oj. Ale nie, róg został, tak?
Tak właśnie. A, okej. Czyli mamy róg, jakby ktoś chciał. I tak jak mówiłeś, miałeś rację, to jest pluszak, który ma tutaj...
Czy to jest krowosyrena? To jest krowosyrena.
O nie, faktycznie.
Weź mu ten ogon, bo mu wyrwiesz go, no!
Sorki. No chodź tu, syreno, przypłyń do mnie.
To jest...
Tak, ma kolejne coś. O nie, to jest jakiś slime czy coś, bo to jest płyn. Tu mamy jeszcze coś takiego, zaraz to otworzymy. I czy tu jest coś do niego? Ej, ładny, ładny jest, tylko ma takie afro śmieszne.
Pokaż go dla widza.
Ma róg jednorożca, więc ten róg się mu nie wstawia, tylko po prostu mamy taką figurkę na pamiątkę, bardzo ładna też.
Jest ładny.
W środku ma coś, nie, po prostu ma tą rybkę, nie ma żadnego in- innej niespodzianki. Strasznie mi się ona podoba, będzie ładnie tak wyglądać w moim pokoiku. No dobra, mamy już dwa z tej rodzinki. Ten jest ciężki ze względu na tę baterię. Ten jest lżejszy, no bo jest rybą, więc musi pływać, a nie tonąć. Okej, okej.
Ten mówi. A, nie wiem, czy widzowie słyszeliście, ale on potrafi prukać.
Czasem pruknął, tak, na mnie. No i słuchajcie, mamy tutaj, patrzcie, tyle saszetek. Co wy na to, żeby je teraz otworzyć? Czajcie na ten rok. Jest przepiękny, bardzo ładny i w środku ma takie gwiazdeczki. I teraz spróbujmy tym rogiem. Tu jest jakaś mapa skarbu? Nie, to chyba za mało ściera.
Czekaj, to się monetą... Co ty robisz? Monetą się takie coś bierze.
Okej, mamy to. Wygląda w ogóle to trochę jak Disney Sea.
No.
Disney Sea macie na filmiku proponowanym. A to jest instrukcja!
<laughs> Ej, kreatywna!
Chyba. To jest właśnie to z tego i tu są jakieś bańki, a i w trójeczce mamy...
Uważaj.
Tak, tutaj to jest jak do robienia baniek. To wyglądają trochę jak spinki, więc odłożymy to na bok. To może jest jakieś naczynie w kształcie takiej muszli.
Mhm.
Wow, ale ładne, z brokatem. W czwóreczce to? Nie, to jest jakaś muszelka, zdaje mi się. To jest musz... <gasps> To są naklejki! O matka, jakież to są słodki! Ładne. I tu można nadać imię naszej syrence. Ładne, bardzo mi się to podoba. No dobra. I ostatnie, ale nie najgorsze, czyli... Czyli to.
Muszle.
To są właśnie te spineczki. To w takim razie zaczynamy od tego, że do tej naszej muszelki wlejemy chyba te bańki mydlane, czy coś?
Uważaj, proszę cię, już rozsypałaś wcześniej.
Staram się. Przepraszam. Um, trzy, dwa. Ojejciu, tego jest za dużo. Tego jest totalnie możliwe.
No to chyba na kilka razy jest.
Czekaj, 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 uwaga. Działa! To jest do Wydanych, ale sztos! Jedna.
Tego się boję najbardziej.
Ja też. To jest chyba piasek kinetyczny.
Tak?
Tak, tak mi się coś wydaje i on ma w sobie różne akcesoria. Jest różowy. Tak, to jest piasek kinetyczny. Ja za nimi tak za bardzo nie przepadam, jeśli mam być szczera. To można z tego bransoletkę zrobić. To są koraliczki w kształcie muszelki i sznureczek. Oraz jeszcze takie różowe, ładne. Szczerze to sobie zostawię na później.
Ale rzeczy fajne.
Tak, bardzo mi się to podoba. No, oprócz tego piasku, ale kolorek ma ładny. I teraz nasza wróżko motyl, czy jak to tam inaczej nazwać?
Ej, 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 weź odwróć skrzydła. O, ja cię kre... One są holo!
Tak?
Jakie one są ładne! O matko, ej!
Shine bright like a diamond, widzowie!
Jak nasze naklejeczki też są holo przecież.
No, z naszego sklepiku! Najpierw trzeba się po raz kolejny do tego dostać.
Mogę widzowi po coś fajnego powiedzieć?
A zależy co?
To, że nasze naklejki holo powstały troszeczkę przez przypadek.
Tak, <laughs> nie dogadanie, ale wyszły, uważam, bardzo, bardzo ładnie.
<laughs> Ponieważ chcia- miały być normalne, po czym nie dogadaliśmy się i wyszły holo. <laughs>
Mam jajeczko.
Jajeczko, muffinka zniosła jajko. No co, jesteś kurką!
Takie ze skrzydłami. Czyli tak, czy tą koronę będzie się dało odpiąć? No przekonamy się później.
Pewnie tak, ale od środka.
O nie, czyli w którą stronę? W tą?
E, tak, ściśnij je.
O, nie, ja się do tego nie nadaję.
O nie, muffinka, jesteś stara!
To było, to było to jajo czy moje kości?
O, moje plecy!
A, nie wiem, widzowie, czy jakby, ale ja nienawidzę, jak ktoś przy mnie strzela kostkami. Dla mnie to jest... O!
Pusin, Pusin. To nie jest Pusin.
Kitek tak tęskni za Puszynem, że nazywa Pompompurin.
Serio. Ty też! Już chyba dwa razy go nazwałaś Pusin. Widzowie, ja, ja otworzyłem, ale tak strzeliło, że się wystraszyłem. Wow. Z wróżko...
Mm. Czyli poczekaj, wiem, na pewno to się będzie dało odpiąć i mu wpiąć.
No.
Tu się folię zdejmuje, żeby właśnie się niczym nie zarysowała. O, wiem, wiem, wiem.
A, ale przecież on miał skrzydła.
On ma skrzydła i on w ogóle w takie hologwiazdki, tak jak jego skrzydła.
No.
I do tego jeszcze wepniemy to.
Czasami nie ogarniam tego, ale ty jesteś super.
<laughs> Okej.
Aaaa!
Jest fajne. Chciałam to wyjąć, ale patrzcie widzowie, to jest wmontowane. To jest jakieś jajo wmontowane. Czekaj, to były skrzydła. Bardziej chyba dla mnie? Zaraz zobaczymy. Ja mam je wziąć stąd?
Może trzeba wodą je zalać. Co?
Wypięłam je i ono się otwiera, tylko ma najpierw taką folijkę, którą od razu zrywamy. I uwaga, jak normalnie Kinder Niespodzianki. Zobaczmy, co mamy w środku. Dobra, to za chwilę otworzymy zresztą. Tu tak, lecimy, lecimy otwierać. No dobra, jeszcze raz zobaczmy, co mamy. O matko, on ma no skrzydełka. Jakie on jest śliczny, też ma tutaj taki serduszkowy brzuszek i ma koronę. Ej, bardzo ładne, strasznie mi się on podoba.
Taki. No.
Jej, ale ładnie będziesz wyglądał u nas. No i teraz przechodzimy do saszetek.
Uważaj na te saszetki.
Wiem, to jest właśnie do tych skrzydeł, czyli tutaj i tutaj się montuje i samemu można je nosić.
Aha.
Więc po to są te skrzydła.
Fajne.
I jeszcze mamy koraliki chyba. Tak, na zrobienie bransoletki.
Wow.
Ładne, na pewno się z tym troszeczkę zabawię. Teraz idziemy do tej saszety.
I tu opaska! Czekaj, czekaj, czy to będzie dla mnie opaska? I to jest, patrz, to jest różdżka. A na tą opaskę coś trzeba.
To nie jest opaska, to jest to.
<gasps> Nie.
Korona. Di diadem, czy jak to się mówi.
Nie wierzę, masz rację. I mamy diadem. Piękne. I różdżkę do tego. Ej, to jest chyba mi się najbardziej podoba z tych dodatków. No. I to ostatnie to są naklejaki i też pewnie miejsce, gdzie można nazwać naszego zwierzaka, ale te naklejki są holo i też są przecudne. A tu na samym końcu mamy pewnie wypisany plakat! Kiedyś zbierałam plakaty! To jest plakat, który się lekko porwał, ale jest git. To jest sztos. Mamy tu szczęśliwą gromadkę. Koniecznie napiszcie, który z tych słodziaków podobał wam się najbardziej. I ja osobiście uważam, że wszystkie są mega cute. Chociaż ten tak kolorystycznie chyba najbardziej przez tą chyba holofolię.
Co ty mówisz?
Chyba Kitek też ma ulubieńca, co nie?